Cześć kochani, z tej strony Angela, witam Was na moim kanale i zapraszam na nowy film, a dzisiaj opowiem Wam o czterech książkach, które ostatnio przeczytałam. Na początek opowiem Wam o książce, która nadal budzi wiele kontrowersji, mimo tego, że nadal jest na topce. A mowa oczywiście o 365 dniach od Blanki Lipińskiej. Tak, przeczytałam książkę z własnej nieprzymuszonej woli. Byłam również na ekranizacji w kinie, również z nieprzymuszonej woli. I powiem Wam, że nie rozumiem takiego wielkiego hejtu ani na tą serię, ani na osobę Blanki Lipińskiej, ani na film, dlatego że jeżeli ktoś szuka literatury poważnej, literatury, wiecie, takiej górnolotnej, no to nie będzie, że tak powiem, poszukiwał takiej czystej rozrywki i to jest w porządku. Tak samo w porządku jest to, jeżeli kobieta zmęczona po całym dniu pracy chce sobie usiąść w fotelu i przeczytać coś, co ją rozluźni, co sprawi jej przyjemność, będzie czystą rozrywką. Naprawdę dla mnie to jest w porządku, więc nie mam nic przeciwko lekturze tej książki. Co do kolejnych części nie wiem, nie czytałam, zastanawiam się nad tym, czy będę czytać. Być może teraz nie, być może jak będzie miała wyjść druga część w kinie, to wtedy sięgnę po drugą część, żeby zapoznać się przed ekranizacją, bo zapewne też do kina pójdę, bo dlaczego by nie. Dodam jeszcze, że ja bardzo szanuję Blankę Lipińską za to, że po pierwsze ona nie uważa siebie za wielką pisarkę. Naprawdę kobieta ma do siebie dystans i podziwiam ją za to, że ma po prostu łeb na karku do robienia interesów. To, jaką zrobiła promocję wokół tej książki, tej serii, wokół filmu, to jest naprawdę sztos dla mnie i podziwiam, bo nie każdy jest taką operatywną osobą jak ona. Co zaś do samej książki, fabuła jest dość prosta. Jak głosi okładka, jest to połączenie Ojca Chrzestnego i 50 twarzy Greya. Główny bohater, Massimo, jest bossem włoskiej mafii. Kilka lat wstecz został postrzelony i w czasie takiej jakby śpiączki Zobaczył w takim majaku piękną, młodą kobietę, kazał namalować jej portrety, obwiesił całą posiadłość w tych portretach i stwierdził, że musi ją kiedyś znaleźć. No i tak się składa, że Laura Biel pojawia się w życiu Massimo, bo właśnie wybrała się ze swoimi przyjaciółmi i chłopakiem na wakacje we Włoszech. Oczywiście Massimo porywa Laurę i daje jej 365 dni na to, żeby się w nim zakochała. Czy tak się stanie? No odpowiedź jest chyba dość prosta. Lektura to jest czysta rozrywka, jest tutaj dużo butów, dużo ciuchów, więc jeżeli jesteście maniaczkami, to na pewno też Wam się to spodoba. Dla mnie, podkreślę to raz jeszcze, rozrywka w czystej postaci. Jeżeli chcecie się zrelaksować, lektura doskonała. Jeżeli takich lekkich lektur nie lubicie, to jest ok, nie sięgajcie po to i też będzie super. Bookstagramerzy, czy Wy też macie czasami tak, że pożyczycie jakąś książkę i zanim zrobicie zdjęcie, to już zdążycie ją oddać? No właśnie, ja jestem tego najczystszym przykładem, więc tutaj wkleję Wam okładkę książki. Przeczytałam ostatnio Promyczka od Kim Holden i powiem Wam, że ta lektura złamała mi serce. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak długo zwlekałam z przeczytaniem tej książki. Chyba to właśnie wynikało z tego, że podświadomie może trochę czułam, że faktycznie tak będzie, że ta książka wywoła u mnie tyle łez i tyle emocji, że nie będę się mogła przez jakiś czas po niej pozbierać i przeczytałam już po niej kilka tytułów i nadal przeżywam ją tak, wiecie, mocno i jestem ciekawa kolejnych części, bardzo chętnie je przeczytam, tylko już teraz zrobię zdjęcia. No i oczywiście mam w planie zakup Promyczka już tak na własność, na półkę, bo ta książka naprawdę jest warta tego, żeby się na regale znalazła. Promyczek to książka przeznaczona głównie dla młodzieży, ale myślę, że i osoby dorosłe znajdą w niej coś dla siebie, dlatego że po prostu temat, który porusza, jest bliski dla wielu osób, więc ja tutaj nie widzę żadnych przeszkód ku temu, żeby dorośli czytali Promyczka. Historia jest pozornie dość prosta. Młoda dziewczyna Kate wyjeżdża na studia z rodzinnego miasta, przeprowadza się do Grant w Minnesocie. Tam poznaje nowych przyjaciół, utrzymuje kontakt ze swoim przyjacielem z dzieciństwa, Gusem, przez Skype'a.
No i w międzyczasie poznaje przystojnego kelnera w restauracji, Kellera. Trochę wzbrania się przed uczuciem do niego, bo Kate skrywa pewną bardzo przykrą tajemnicę. Podobnie zresztą jak Keller. Ta para tak trochę się unika, trochę się schodzi, wiecie jak to jest, tak trochę się mijają, trochę nie. Widać, że czują do siebie miętę, ale te skrywane tajemnice jednak powstrzymują ich od zaangażowania się w jakąś głębszą relację. Natomiast no zazwyczaj to tak bywa, że jak ktoś do kogoś czuje miętę, to tak za długo nie można się z tym ukrywać i jeśli można to tak określić, to te tajemnice mogą ich po prostu w pewnym sensie uleczyć tak duchowo, psychicznie. Naprawdę to jest lektura, która złamie Wam serca, lektura tak w połowie wesoła, bo naprawdę pojawiają się świetny humor, świetne cięte riposty Kate. Ja po prostu tą bohaterkę pokochałam niemal od pierwszej strony. Wiedziałam, że jakbym miała kogoś takiego obok siebie, to chętnie bym uściskała. No dziewczyna po prostu cudowna, do rany przyłóż. Nie wiem, chyba nie spotkałam jeszcze w życiu takiej cudownej osoby i mam nadzieję, że taką spotkam. Także naprawdę świetna, świetna dziewczyna. Świetna jest jej relacja z Gusem. To jak oni się potrafią przekomarzać, jak potrafią sobie radzić, że w ogóle utrzymują ten stały kontakt ze sobą przez Skype'a, bo dzisiaj no, często jest tak, że po prostu ludzie rozjeżdżają się gdzieś po świecie i z czasem ten kontakt zanika, a tutaj ten kontakt nie zanikał. I to było wspaniałe i cudowne w tej relacji. Relacja z Kellerem. Pozostali bohaterowie, którzy nie stanowili takiego, wiecie, tylko tła, bo w wielu powieściach jest tak, że ci poboczni bohaterowie to gdzieś tam się przewiną, gdzieś tam przeminą i nawet nie zwrócimy na nich uwagi, nawet nie zapamiętamy ich imion, a tutaj każdy z tych bohaterów miał swoją historię, miał swoje problemy, w które Kate też poniekąd była zaangażowana. No dla mnie naprawdę cud, miód i orzeszki.
Super, bardzo się cieszę, że w końcu przeczytałam Promyczka i naprawdę ta książka musi się znaleźć na mojej półce. Myślę, że na Waszych też, jeśli do tej pory nie czytaliście. Kolejna książka, której nie mam już przy sobie, bo oddałam i nie sfotografowałam, więc po prostu brawo ja. Tutaj macie okładkę. Chodzi oczywiście o Ciszę Białego Miasta, bo jakże mogłoby być inaczej, skoro wyszła ekranizacja na Netflixie, a ja bardzo lubię oglądać ekranizacje książek, więc musiałam książkę oczywiście przeczytać, zwłaszcza że w internecie czytałam mnóstwo, ale to dosłownie mnóstwo pozytywnych opinii na temat pierwszego tomu, drugiego tomu, trzeciego tomu, zwłaszcza że trzeci tom wyszedł całkiem niedawno, więc znowu ta seria tak jakby powróciła, znowu jest na topie, jest o niej głośno. Eva Garcia Saenz de Urturi, mam nadzieję, że dobrze czytam to nazwisko, jest po prostu geniuszem kryminału, jak dla mnie w ostatnim czasie. Spośród kryminałów, które czytałam, to jest po prostu super, świetnie nakrojona intryga. Dla mnie bomba, naprawdę. To było coś niesamowitego. Bardzo mnie ta książka trzymała w napięciu. Jak przestawałam czytać, bo musiałam się zająć życiem, to cały czas myślałam, co to może się wydarzyć. Kurczę, może to ten, może to tamten, może to siamten. I wiecie, i cały czas miałam takie myśli, że kurczę, tak lawirowałam, wiecie, że próbowałam odgadnąć, kto tam jest winien, kto to zrobił i cały czas miałam głowę zajętą tą książką, więc dla mnie to było coś niesamowitego. Historia jest taka, że dwóch bliźniaków zostało poróżnionych przez pewne wydarzenia z przeszłości, które teraz tak jakby powracają jak bumerang. Otóż w mieście Vitoria w Hiszpanii 20 lat wstecz dokonywano serii zabójstw, podwójnych zabójstw. Za te zabójstwa został skazany jeden z bliźniaków, Ortiz de Zarate. Błagam, jak mówię źle nazwiska, to wybaczcie, ale no ja nie bardzo umiem hiszpański. No i Tazio właśnie ma wyjść na przepustkę kilkudniową po 20 latach. Wszyscy mieszkańcy Vitorii są przerażeni, dlatego że seria zabójstw powraca jeszcze zanim Tazio wychodzi z więzienia. Więc pytanie brzmi, czy to Tazio sam to robi jakimś cudem, czy kogoś podżega, czy jest to naśladowca w ogóle z nim niezwiązany.
Milion różnych myśli tutaj się kołuje w głowie, a komisarz, właściwie śledczy, nie komisarz, Unai, musi rozwiązać tą zagadkę. Pojawiają się też różne dziwne wpisy na Twitterze odnoszące się do niejakiego Krakena. Jak się okazuje, jest to właśnie ksywka śledczego Unaja. Więc jakie on ma powiązania z tymi zbrodniami, to również jest bardzo ciekawy aspekt w tej powieści. No dla mnie po prostu akcja dzieje się w ciągu kilku dni, a jest tak bardzo naszpikowana emocjami, tak bardzo, wiecie, cały czas przeplatają się różne wątki, że nie ma kiedy się od tej lektury oderwać. Brawo, brawo, naprawdę brawo i nie mogę się doczekać, kiedy sięgnę po kolejne części. Ostatnia książka, o której chcę Wam powiedzieć, również złamała mi serce, podobnie jak Promyczek, chociaż dotyczy w ogóle zupełnie innej tematyki. Chodzi oczywiście o Gdyby Ocean nosił Twoje imię od Tahereh Mafi. Wydawnictwo Winidia złamało mi serce tą książką w takim bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. Książka opowiada o nastolatce Shirin, która jest muzułmanką i nosi hijab, co oczywiście spotyka się z wielką krytyką, zwłaszcza wśród jej rówieśników. Dziewczyna jest poniżana. To, jak postępują ludzie wobec niej, to jest... Wiecie co, mi brakuje słów. Naprawdę, ta książka odebrała mi mowę. Jestem tak wstrząśnięta po lekturze tej powieści, że nie potrafię skrócić jej tak, wiecie, żeby nie zdradzać Wam fabuły, ale mogę Wam powiedzieć tyle, że ludzie potrafią być naprawdę okrutni. Ja się staram do ludzi podchodzić z sercem, ale to, co działo się w tej książce, to po prostu miałam ochotę tych wszystkich ludzi, nie wiem, wejść do środka tej książki i tych ludzi tam stelepnąć. Po prostu jak można robić drugiemu człowiekowi takie rzeczy. Naprawdę, dla mnie wspaniała historia, która przede wszystkim uczy tego, że powinniśmy być tolerancyjni, że każdy człowiek ma uczucia, każdy człowiek ma emocje, każdy ma serce, każdy ma swoje życie, swoje zmartwienia i naprawdę Powinniśmy wejrzeć trochę głębiej, zanim w ogóle się na czyjś temat wypowiemy. Nie odkryję tu Ameryki stwierdzeniem, że szkoła to trochę takie miejsce przetrwania, gdzie nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć, kto może powiedzieć Ci coś miłego, a kto może powiedzieć coś złego, coś, co Cię dobije. Wiadomo, że dzieciaki między sobą potrafią być naprawdę okrutne i naprawdę wsadzić szpilę w tak czuły punkt, że można się załamać. I właśnie o tym jest ta książka, więc szczególnie polecam ją dla dzieciaków, dla młodzieży, bo to, co jest w tej książce, naprawdę pokazuje, że nie warto być takim, wiecie, człowiekiem z klapkami na oczach, który patrzy tylko w jedną stronę i nic poza tym. Także dla mnie jedna z lepszych młodzieżówek, jakie w życiu czytałam. I tutaj szczególny ukłon w stronę Karoliny Kombuk, która polecała tą książkę na swoim kanale. Dzięki niej sięgnęłam po tą książkę i nie żałuję. Po prostu super, super, polecam. Również dla dorosłych, bo myślę, że to też dorośli wpływają na dzieci, na młodzież, na ich myślenie i ich postępowanie wobec innych osób, więc dorośli naprawdę też powinni się z tą lekturą zapoznać. I ja się mega, mega wzruszyłam. Poza tym też muszę przyznać, że Tahereh Mafi ma bardzo dobry dar do oddawania emocji i do oddawania tego procesu dojrzewania nastolatków. Jak zmienia się ich postawa, jak zmienia się ich myślenie. Także naprawdę dla mnie topka. To już wszystko, kochani, na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę. Możecie również zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Podaję Wam też na dole linki do social media, do Facebooka, Instagrama, Twittera, tak żebyście mogli być na bieżąco. Jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!